Da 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 da.
Chodźcie, świniury, ładnie za tym gospodarzem, no jak takie pieski idziecie. Fajno, podoba mi się to. Jeszcze wam mało. Zobacz, jak gryzka ta świnia tym obłoconym nosem świńskim. Józek, wkosz się w gips. Patrz, świ- kura na świnie jeździ. Czy tym moim tupaniem będę w stanie was przestraszyć na tyle, żebyście opuściły ten lokal? Te, ten ptasi gród? Jaruś, już? Wszystkie jabłka się skończyły? Ja widzę, że jeszcze są, ale wyśwignięte poza koryto. No co me? Absolutnie, nikogo nie namawiamy, to jest decyzja dobrowolna. Jeżeli... No czego się tak <laughs> śmigasz, no patrzcie go. To jest normalny pies. <laughs> Na łeb mi zaraz skoczysz, no idź mi stąd.
Dzień dobry. Droga prowadzi do harmonii, do harmonii. Droga prowadzi do harmonii, do harmonii. Droga prowadzi do harmonii, do harmonii. Droga prowadzi do harmonii, do harmonii.
No to dobra, lecimy z nowym odcinkiem. Witam Państwa w ten słoneczny piątkowy poranek. Tutaj w ogóle wczoraj przywiozłem sobie, to znaczy byłem na hakać, nie? I przywiozłem sobie takich badyli wierzbowych. To nie jest wierzba płacząca tak jak to, ale to jest taka zwykła wierzba, którą możecie zobaczyć, że ona rośnie na wałach, nad jeziorem, w takich okolicach podmokłych. No witam towarzystwo chrumkające. Czy wy wiecie, i nie gryź po kolanach, Ewelina, czy wy wiecie, że już macie wyżerkę y, praktycznie, że gotową? Tutaj na tym stole, patrzcie, ta Malwinka, jak taki więzień Azkabanu wygląda przez te płoty. Ona by też chciała, ale skapnie ci się, tylko poczekaj. Takie mamy, słuchajcie, smaczki. Zobacz, ona już by te wiadro wzięła w ten pysk, obaliła i już jakieś jabłko by się tam do niej dokulało. O ty pierniku jeden bezrożny. Słuchajcie, takie smaczki, tutaj jakieś widzę ryże, jakieś kotlety, chlebka, trochę serka, trochę sałaty. Tutaj też ryż, jakieś skórki od arbuza. A tutaj smażona wątróbka, taka kapusta kiszona, duszona, ziemniaki, sałata, kalafior, ogórki, pomidory, makarony, no i jabłuszka. Kurde, rzucę wam parę tych jabłek, żebyście czasami nie oszalały z tej zazdrości.
A później jeszcze przyjdziemy wam poprawić, bo te jabłka są dla was, tylko kurde, no poczekajcie chwilę. Dobra, świniury, bierzemy te wiadra i lecimy tam, nie? Pod te kamery, co mamy je ustawione i będziemy robić pokaz wyżerkowy. Dobra, idziemy, później tu wrócę, jeszcze wam muszę basenik wyczyścić i tutaj będę tą e, miejscówkę na ognisko czyścił, bo tyle tu jest błociska, różnych jakichś starych desek, jakichś takich odpadków z różnych tutaj naszych robót i na to wszystko, słuchajcie, napadało i się normalnie jedne koko jumbo zrobiło. Dobra, let's go, chodźcie świniury, ładnie za tym gospodarzem, no jak takie pieski idziecie, fajno, podoba mi się to. Zastanawia mnie, słuchajcie, moi drodzy, ile razy dzisiaj będę musiał w trakcie nagrywania tego odcinka pójść do domu, wsadzić kamery do lodówki, wiecie, do zamrażarki ja wsadzam, bo już jest tak gorąco. Która to jest godzina? Ósma godzina, a jest tak gorąco, że ja nie wiem, ile to będzie stopni dzisiaj. trzydzieści pięć chyba. Dobra, słuchajcie, wyleciały nam te wszystkie smaczki, dużo ryżu. Było tak pół na pół. Połowa wiadra ryżu i gotowanych różnych warzyw, a tutaj jest za to połowa ziemniaków gotowanych w całości i taka surówka z młodej kapusty, chyba z porem, bo zalatuje taką cebulową wonią. Dobra, Jarusiowi trzeba dać te wiadro na pocieszenie, żeby smaku dostał, apetytu przed tym śniadaniem. No i dobra, drugie wiadro, słuchajcie. Tutaj może będzie trochę więcej mięska. Jakaś wątróbeczka, idź no Lucynka. Słuchajcie, tylko y, zostały nieoswojone jeszcze Lucyna i Gucio mały, a Marcelinka, o kurka wodna. Marcelinka już jest oswojona, później wam pokażę. Patrzcie, ile korpusów znowu z kurczaków, ile tu jest mięsa. Ja cię sunę. Na pewno indyki to przerobią, o ile y, zdążą, bo zanim ja je wypuszczę, to świnki czasami mogą to przerobić. Słuchajcie, bo te świnki też lubią mięso. Świnia to tak jak człowiek, prawie takie samo stworzenie, wszystko żerne. Nawet słyszałem, że świnia ma bardzo podobne organy w organizmie, tak jak człowiek, że nawet może i by się udało yy, przeszczepić serce od świni, że bardzo jest podobne i wątroba, i nerki. Nie chcę tutaj nikogo wprowadzać w błąd, ale tak słyszałem, słuchajcie. Dobra, chwilę tutaj pokażemy, jak te świnki wyżerają. Patrzcie, guś, Gucia albo tą Lucynkę. To jest Lucynka czy Ewelinka? Ewelinka. Lucynka jest tutaj. Patrzcie, no ona normalnie tą wątróbkę z takim smakiem zajada. Smakuje tej śwince po prostu to mięsko. Co to w ogóle jest? To jest taki, kurde, chyba tłuszczyk, słuchajcie, ze schabu, tak jak było w poprzednim odcinku. No i wątróbka i te korpusy. Patrzcie, ile tu jest jeszcze Mięsa, kurde. Reszta brygady też przy tych mięsiwach, widzicie? One są bliżej mięsa niż tych warzyw. Nie interesuje ich ta marchewka, ten arbuzik, te ziemniaczki. Tam jakieś są jeszcze serki z tyłu. Tylko to mięso. Zobaczcie, kurka wodna, ile tych pierzastych stworzeń na noc mi nie wchodzi do kurnika. Śpią jak papugi na tych drzewach i co im zrobisz? Ja nie będę ich miotłą <laughs> zamiatywał za każdym razem wieczorem na, na tych drzewach. Jak chcą, to niech tam śpią. One po prostu chcą wolności. Nimi człowiek nie będzie po prostu manipulował i ich zatykał. One chcą być wolne. Jestem w stanie, drodzy Państwo, to zrozumieć. To są po prostu przeciwniczki tego ludzkiego systemu. Gospodarz chciałby tu jakiś swój system wprowadzić, ład i porządek, a one po swojemu. No i dobra, i tak będziemy żyć. Do koźlaków, słuchajcie, jeszcze pójdziemy. Pójdę za chwilę również zrobić wyżerkę dla tych kaczuszek. Co prawda idę to przepłukać i będziemy robić im wyżerkę z tych pozostałości, co tam jeszcze mamy w tych wiadrach. No i karzełkom łapciatym, chociaż one co prawda już rano miały sypnięte yy, ziarna, bo mi się wydawało, że one jakieś takie kurde głodne są, tam piachu trochę dziobały. Dobra, mamy przepukaną tą miseczkę. Ja tam, drodzy Państwo, podążam, ale w sumie zanim to uczynię, wezmę jeszcze chyba, kurde, yy, to korytko i po prostu im uzupełnię. No idź, no nie skakaj tu po łbie. I im to uzupełnię również tymi różnymi smaczkami, bo indyki lubią, no i kurki też, kurczę, wszyscy lubią, słuchajcie, te stołówkowe wynalazki. Nie, że wynalazki, to fajne jedzonko. Mam tu, kurde, trochę roboty, a miał być taki luźniejszy odcinek, bo ja, drodzy Państwo, dzisiaj idę do dentysty. Ja się boję tego dentysty, wiecie? Kurde, nie wiem, czy mi znieczulenie do. Malwinka, zostaw to wiaderko. Jak daleko ja ten stół mam od tego płotu odsunąć, żebyście wy tymi szyjami żyrafimi yy, nie dosięgały tutaj, co? Bo już naprawdę nie wiem, w ogóle rylo się ten stół. Będę go musiał, słuchajcie, jakoś wzmocnić, skręcić. Blat chyba tutaj powiększę. Nabiję jakoś na to desek, podokręcam, żeby mieć taki stół do tworzenia różnych tutaj wyżerek. Dobra, słuchajcie, co my tutaj mamy? Makarony, ziemniaczki, kiszona kapusta. Dobra, to będzie dla tych naszych małych kaczuszek. I teraz jeszcze te podobne smaczki. Co tam jeszcze jest na dole? Jakieś pyry gotowane. Damy to, słuchajcie, tym naszym yy, indykom i karzełkom łapciatym. Ładnie tutaj czuć tą kiszoną kapustę. To jest też prozdrowotne, słuchajcie, dla tych zwierzaków.
Dobra, makarony się ciągną. No ale trudno, tak to jest. Okej. Aha, bo ja zapomniałem, słuchajcie, wcześniej jeszcze byłem na ogrodzie i nożyczkami pociachałem sobie różne takie zieloności i zwykłej trawy, i pokrzywy trochę, i taki yy, szczawik zajęczy. I co tam jeszcze było? Trochę yy, tego lubczyku. Zobacz tego glonojada, jak tym jęzorem wachluje. Dwa centymetry zabrakły, Malwinka, żebyś dosięgła, wiesz? No, tak ci to wszystko pachnie, taką krzywdę ci ten gospodarz zrobił na twoich oczach, nie? Takie smaczki tutaj uskutecznia, nie? I co teraz? Dobra, słuchajcie, to jeszcze wszystko im oproszę zieleninką, tym karzełkom łapciatym, tym indyczkom i kaczuszkom również by się należało. No dobra, i czekajcie, lecimy, tylko co najpierw? Może najpierw do tych karzełków łapciatych. Świnki pałaszują, już na pewno mają pełne te brzuchy. Ubywa z tego koryta. No żebyście trochę zostawiły jeszcze dla tych kuraków, bo wy, kurde, macie takie apetyty, że naprawdę. Czekajcie, zostawię dla kaczuszek tą wyżerkę chwilę tutaj na tej beczce. Idziemy do karzełków łapciatych. Będziemy mieli je już odhaczone, że tak powiem. Fajnie, zdrowo rosną te wszystkie ptaszki. Nie ma tutaj żadnych chorób niepotrzebnych. Patrzcie, co się dzieje, jak się kumulują. Ciągną te makarony, tą zieleninkę. Pod spodem mają tego zboża i gra muzyka. Gołąbki, słuchajcie, siedzą na domku, to jest ich twierdza, to jest ich baza. A ja jestem ciekaw, czy tu jest coś więcej jajek niż ostatnio, bo któryś z karzełków łapciatych, słuchajcie, znosi tutaj jaja. I jest jedno więcej. Były dwa, a są trzy. No i dobra. Ten kuśtyk nasz, słuchajcie, z tą krzywo zrośniętą nogą, no jakoś żyje. Trochę musi wieść prym bociani. Stoi na jednej nodze. Tą jedną jakoś tak się podpiera co niekiedy. No ale lepiej, że żyje tak, niż miałby w ogóle nie żyć. Słuchajcie, on złamał nogę w niewyjaśnionych okolicznościach. Nie wiem, czy on gdzieś ją wetknął, kurde, zawiesił się, klepotał się i, i złamał tą girę. Kto to wie? Dobra, idziemy. Bierzemy tą kaczuszkową wyżerkę. Słuchajcie. Ach, dobra. I proszę bardzo. Macie w ogóle apetyty, czy macie pełne dupki? Bo z wami to też różnie bywa. Macie dostęp do jedzenia od rana do późnego wieczora. Na wieczór wam nie daję, żeby tutaj nie zwabiać. Może nie wiadomo jakich szkodników, szczurów, czy nie wiadomo czego. Nawet wydry tutaj biegały niekiedy. Jerry kiedyś wydrę zagryzł. Ja w nocy się przebudziłem, mówię, co jest taki hałas. Rano przychodzę, a wydra na tarasie leży zaduszona. Ten Jerry to też miał pomysły. Nie dość, że tutaj sobie mogiły robił. Kurczaki, słuchajcie, ptaki, to tak w rządku on sobie chował na ogródku. Normalnie, no normalnie w rządku to robił. Cmentarzysko ptaków.
No i musiał zmienić lokalizację i dziękuję, do widzenia, arrivederci. Fajnie te kaczuszki zajadają, ja już jestem ciekaw, jak one się wybarwią. Słuchajcie, kto oglądał ostatni odcinek yy, u takiej pani gospodyni, yy, u której byłem kupić zboże, no to widział, że ona miała bardzo ładne te kaczki, aż one wręcz miały taką łunkę, słuchajcie, taką tęczę na tych piórach, na tych skrzydłach. Nie wiem, czemu moje kaczki tak nie mają, wydaje mi się, że dlatego, że gęsi je męczą i tak skubią im te piórka, kurde. Gdyby były same kaczki, a gęsi gdzieś tam osobno, to by było inaczej. Patrzę się na to poidło, słuchajcie, i się zawiesiłem w czasie, ale muszę tutaj dolać yy, świeżej wody. Tutaj w ogóle jest poidło też na takim patencie wiaderkowym, że jak świnie tutaj kiedyś chodziły, słuchajcie, to wywalały mi poidła tego typu, tylko większe. No i musiałem zrobić taki patent. Świniury, no to jest y, wasza ostatnia minuta i robicie wyjazd stąd. Dobra, idziemy tym płaskim dziobom dać wody, bo to przecież jest takie stworzenie, że śliny nie produkuje i zawsze musi zapijać, bo inaczej to by się zatkała taka kaczka. Ja sobie nie wyobrażam, słuchajcie, jakby karmić takie kaczki paszą i im wody nie dać. One by się normalnie zakleiły, języki by im się przykleiły do podniebień. I dziękuję, do widzenia. Dobra, zamykamy. Standardowo, żeby Maciuś wa- z wami tutaj nie zatańczył po swojemu kociego tanga. Dobra, Malwinka, Matylda już te wiadra tutaj porozwalały. A przede wszystkim na pewno je powylizywały, nie? Z tych sosików. Zaraz do was pójdziemy, ale ja chyba najpierw, słuchajcie, wypuszczę kuraki. To, co zostało w tych wiadrach, yy, będzie trzeba tutaj dokoftować do tego koryta. Czyli to jedno wiadereczko w mojej prawej ręce i drugie z tą resztką jeszcze zieleniny, słuchajcie. Odłożę to na szybko tylko tutaj. No i trzeba przegnać świnie do tego świńskiego świata, bo one już tutaj myślą, że zostaną na zawsze, że wszystko tutaj jest dla nich. Czy tym moim tupaniem będę w stanie was przestraszyć na tyle, żebyście opuściły ten lokal? Te, ten ptasi gród? Dobra, słuchajcie, ile ich tutaj jest? Raz, dwa, trzy, cztery. Kogoś brakuje! Knurka Jurka! Ej, tu jest. Dobra. Tutaj łazi ten kolega. Słuchajcie, ja w ogóle wczoraj przywiozłem dwa nowe drzewka. Wyobraźcie sobie, że jożem zawinił i nie domknąłem tamtej furtki i wleciały tutaj kozy. Tu wleciały, słuchajcie, i tutaj wszędzie, ile tu jest posadzonych drzew. I na szczęście w nieszczęściu obgryzły tylko trochę tego dęba. Tutaj były takie liście, jak tutaj. Trochę tych liści obgryzły. Tego małego dąbka obgryzły, ale też tylko liście. Także myślę, że będzie wszystko ok.
Tutaj nie zrobiły nic, tutaj nie zrobiły nic, tutaj też. Słuchajcie, to jest klon jesionolistny, on zgubił liście, jak ja go tutaj wkopywałem. Takie żółte się zrobiły, jak tu u góry. I opadły wszystkie, ale drzewo nie obumarło. Ono, drzewo tak się zachowuje w sytuacji stresowej. Zrzuca liście i bardziej próbuje się zakorzenić, bo jak ja wykopywałem te drzewa, to uszkodziłem korzenie, ale do czego zmierzam? Yy, ono puszcza, widzicie? Z tych pąków, te wszystkie pąki, tutaj, tutaj, tutaj może i nie ma, ale tu jest bardzo dużo pąków. Praktycznie na końcu każdej gałązki są pąki i z tych pąków wypuszczają te drzewka nowe liście. Aj kurde, Józek, powiedz, że już wszyscy są wypuszczeni, yy, nagrania się nie udały. Był błąd, słuchajcie, w tej kamerze. W tej kamerze był błąd pliku. Wszystko się elegancko nagrało, tylko ta kamera najnowsza i najdroższa, Knurek Jurek, zawiodła. Tak jest z tym GoPro niekiedy, przegrzewa się, nie? Jak jest więcej jak dwadzieścia pięć stopni na dworze, to szlak trafia te kamery. Słuchajcie, tu jest wszystko już posprzątane, puste koryto, ptaki latają, świnie się świgają. No one chcą po prostu tych pieszczot. Słuchajcie, jest chyba z dwie godziny, z półtorej na pewno później. Ja w postprodukcji ogarnąłem, zaskoczyłem się negatywnie, że po prostu plik jest uszkodzony. No i trudno, słuchajcie, idziemy do kóz, ale w sumie zanim pójdziemy do kóz, to bierzemy się za robotę, bo muszę trochę ogarnąć tam z tyłu to podwórko. Robimy timelapsa, puszczam muzyczkę i let's go! Patrzcie, świnie zrobiły sobie basen z tego ogniska. Teraz syfu tutaj nie ma. Yy, trochę się wody jeszcze zbiera, nie wiem czemu się zbiera, bo ja tutaj wierciłem dziurki, chyba z dwanaście albo piętnaście dziurek. Zostaw, Józek, te jabłka, bo to jest dla koźlaków, jakby cię Jaruś widział, nie? Tak by cię chwycił, kurna, za uszy, to zobaczysz. Ej, co ja chciałem mówić? Yy, no, świnie sobie zrobiły tutaj basenik po prostu. Ja wywierciłem dziurki, żeby w razie deszczy tutaj po prostu woda nie stała, ale chyba się zatkały te dziurki tym sianem, tym całym syfem, który tam się zbiera. Świnki po jabłuszku jeszcze? Jeszcze wam mało? Zobacz, jak gryzka ta świnia tym obłoconym nosem świńskim. Józek, pkosz się w gips. Patrz, świ- kura na świnie jeździ. Ej, dziobłeś mnie w palca! O ty draniu jeden! Kurde, no to jest dla koźlaków. Idźcie wy, patrz, wszyscy się zlecieli. Ludzie kochani, Ewelina prawie wiadro zeżarła. Trochę tu ogarnąłem, ale jeden wielki jest ogólnie Saigon. Świnie tutaj przegrzebują tymi ryjami. Słuchajcie, nie wiem, czy one trufli szukają, czy czego.
Zobacz, kurde, jak to wygląda normalnie jak, jak na Arce Noego. Patrzcie, tak jest gorąco, że te, że ten basenik aż się wygina, kurde, jakby był z plasteliny. Tutaj świnki mają wodę, tam mają, słuchajcie, no tutaj miało być ich kąpielisko, ale one ogólnie wchodzą tutaj, siku robią. Normalne świnie. Zobacz, jak je. A, masz tego nosa, nie? Dobra, moi drodzy, słuchajcie, idę do koźlaków. Tutaj tą furtkę zostawię otwartą i niech się dzieje co chce. Tutaj jakieś się błocisko zrobiło, kałuża. Kurde, będę musiał tu ziemi dosypać i podnieść trochę tą furtkę na zawiasach. Dobra, tu już stoi kozia rodzina, tak? Wszyscy w gotowości. Jaruś, Jarusiowy synek, ciotka jego Matylda, Malwinka, druga Matylda, yy, ciotka Renatka, Adaś, Marysia, Gosia, Franek. Gosia już nurkuje do tego wiadra. Czekaj, dziewczyno, zaraz wam tu wszystko dam. Tu jest jeszcze babka Grażynka, ta brązowa, nasz mały Monte, Zośka z tą rudą głową, ona urodzić nie chce, a kurde, nadmuchana taka jest, że odlecisz chyba niedługo jak balon do nieba. Dobra, ustawiać się najlepiej w dwuszeregu, po kolei. Zobacz, jakie to są łapczywe stworzenia. I nie będą jadły stamtąd, tylko większość za mną będzie szła. A dobra. Dobra, komu? Pójdę do domu. Ja też chcę ludzkim życiem pożyć. Trochę roboty zrobiłem. Nie za dużo, ale chociaż jest ognisko posprzątane. Zobacz, jak ty to robisz, jak taki zajączek mały, a ty żeś jest wielka koza. Rogi masz, kurde, jak duch lasu. Tutaj jeszcze trochę wam damy tych jabłuszek i sobie to wszystko kulajcie po swojemu. Jaruś, grzeczny jesteś dzisiaj? Wczoraj żeś taki był, kurde, nakręcony. Latał, wszystkie kozy gonił, jechał z nimi jak staczkami, inne koziołki przeganiał. Patrzcie, jak ta wielka czarna antylopa stawia się, przekłada, prze, przestawia tego Jarusiowego synka. No ty żeś jest taki gruby, kurde, że naprawdę ino żresz, nie? Coraz większy jesteś i coraz więcej żresz. Dobra, ino powoli, bo ty tymi rogami tutaj wszystkich przeganiasz, ja, ja bym za chwilę dostał normalnie w papę. A ja nie mam ochoty ślepy być, bo ty byś tymi rogami normalnie oko wykuła. Czy jesteś też wojownik, kurde, niezły. Dobra, reszta brygady tam. A gdzie jest mały Adaś? Albo mały Monte? Patrzcie w ogóle, jak Monte urósł. On jest z dnia na dzień normalnie coraz większy. Adaś to już jest prześcignięty dawno. Ja szukam tego Adasia. On, słuchajcie, tutaj, na tym balocie. No co tu robisz, chłopcze kochany? Zajada sobie to pachnące, świeżutkie sianko, tak? No, szukasz tych najlepszych listków, nie? Nie, że samą trawę, tylko różne, o takie jakieś tu pachnące ziółka. Dobra. Jest tak gorąco, że ja nie daję rady. Słuchajcie, ci, którzy nie wiedzą, to tutaj śpią świnki. Ostatnio to mówiłem, pokazywałem, ale Trzeba to powtarzać, bo ludzie niektórzy pytają i nie wiedzą, a ci co wiedzą, to się nie obrażą, że ja się powtarzam, nie? Słuchajcie, takim wiertłem wierciłem yy, w tym naszym ognisku dziury, ale będę musiał zrobić większe, takie jakieś kurcze tam wykuję w tej posadzce, bo tam jest posadzka betonowa wylana. Te kaczki też tutaj znalazły jakiś kawałek jabłka, gonią się, kurde, inne tutaj brodzą, słuchajcie, w tym bajorze, myślą, że tu staw żem zrobił im, no. Jaruś, już? Wszystkie jabłka się skończyły? Ja widzę, że jeszcze są, ale wyśwignięte poza koryto. No co me? Wyświgłeś jabłka poza koryto, brudne są, nie? Patrz, on jest nagrzany chyba ten Jarek. Kurde, niebezpieczny. I co? Wyświgłeś się i teraz nie, chce, nie chcecie jeść tego opylonego, okurzonego, tego kupska koziego? To już nie jest mój problem. Jak wy nie chcecie, to kury to przedziobią albo kaczki. Jaruś, a chodź jeszcze tutaj na skargę. <laughs> Pokazać, co żeś zrobił. Ja już to też pokazywałem, ale słuchajcie, takie coś, żeby się kozy zemściły na balocie słomy. Patrzcie, połowę zeżarły, a drugą połowę tak normalnie wykulnęły, rogami obaliły. I co to ma tu być? Co to ma tutaj sobą prezentować? Patrzcie, obżarte dookoła. Normalne jakieś rondo zrobiły z tego. I oto wieczorem przyłażę kury pozamykać, to wszędzie te kozy tutaj śpią. Słuchajcie, tutaj mają swoje legowisko. Kto wie, czy tutaj się czasami też ta nasza Zośka nie okoci. Jakkolwiek to brzmi, że... I patrz, ona już tu leży i dycho. To tak śmiesznie brzmi, nie? Że koza się okoci. Ale ma tego brzucha, ale patrz, no loto z tym brzuchem. To jest jej mężczyzna, to będzie ojciec. Słuchajcie, to jest rasa kus. Taka miniaturka miniaturki, koza karłowata, miniatura holenderska, najmniejsza koza na świecie. Jestem ciekaw, Zośka, co ty urodzisz? Czy jednego, czy dwa, a czy może trzy, bo i tak tutaj bywało. Patrzcie, ten Franek też jest normalnie taki naburmuszony, stoi jak dzik. Patrzcie, jakiego ma irokeza. Plecy całe ma, kurde, <laughs> zmrowiałe od tego testosteronu. Ale teraz Jaruś tutaj wącha pod ogonkiem i piszczy jak glizda. Zobacz. Ten patrzy na to i nie wie, jak reagować, bo on się, Jaruś, ciebie trochę boi z tego, co ja wiem. Dobra, te tutaj jakąś pielęgnację urządzają. Malwinka, ty lubisz tutaj, nie? Jak tutaj jest drapanko, nie? Pan poprzedni gospodarz twój tu cię drapał, nie? I ty to wszystko pamiętasz. Zobacz, jaką ty minkę robisz. Ojeju, ta główka aż ci pływa normalnie. <laughs> A ty co czepiesz tymi uszami? Jaruś, pij wodę, bo kurde jest tak gorąco. Idę chyba po węża i jeszcze wam zrobię tutaj szybki prysznic. Monte będzie w szoku, jeszcze nie widział takiego czegoś. Dobra, dej no ino tego węża. Kurde, i zobaczymy. Patrz, on, <laughs> oni już uciekają. Boją się, nie wiadomo czego. A to będzie przecież przyjemne dla nich. No, zapraszam wszystkich spragnionych ukojenia temperaturowego. Chociaż ta woda, słuchajcie, leci na początku gorąca. Kurka wodna, trzeba trochę wody wylać. Ale jest ciśnienie! Patrzcie, Adasia małego. <laughs> Na celowniku jest.
Dobra, wyobraźcie sobie, że musiałem iść do domu znowu schłodzić kamery, ale przyniosłem jeszcze trochę, słuchajcie, chleba tym koźlakom. Takim to tutaj rozrzucę, bo ja będę za chwilę cały obskakany, oblężony. Proszę, do paszczy, panie paszczaku rogaty. A tutaj jest taki większy, kurde, ten kawał. To co teraz? Będę musiał wam go jakoś porąbać, nie? Dobra, bardzo proszę. I zaraz trochę was schłodzę taką właśnie mgiełką, jak tutaj leci. Przesadziłem troszeczkę z tym Adasiem, bo uciekał jak koń w galopie. Ale myślę, że nie będzie miał traumy, bo to trwało tylko chwilę. Także proszę nie naśladować mojego zachowania, bo ono było nieadekwatne do sytuacji. No, babka Grażynka, idziesz czy się boisz? Chodź no tu. Tam ci spadło na ziemię, chodź. Masz ty. Nikt tu nie chce przyjść, wszyscy tam. Masz, Adaśku, chodź na zgodę. Weźmiesz sobie tego chlebka trochę. Idź no ty wielkoludzie jeden. Dobra, masz, Adaśku, tutaj. Będziesz sobie ten środeczek mięciutki wyjadał. Chociaż ty powinieneś bardziej jeść suszonego chlebka. Ale dobra, trochę ci nie zaszkodzi. Masz ty zazdrośniku bezrożny. Patrz, jak to wymyślo, wydziwio. Nie chce się zdecydować. Jakoś te kozy, słuchajcie, niekiedy tak dziwnie biorą ten chleb. Jak sprawdzają. Czy to się nadaje? Dobra, Jaruś, daj no ten pistolet. I co, Adaśku, będzie to miłe dla ciebie? Nie, kręci główką. Nie za fajne, no kozy chyba wody nie lubią, coś mi się wydaje. Patrzcie, idziemy na nich z tym wężem. I co, wszyscy uciekają? Monte mały stoi. O. Patrz, cały już jest oszroniony praktycznie, cały od takiej y, rosy. Czarek też stoi, babka też stoi. No kurde, chyba niektóre to lubią. Na pewno jest to dla nich jakaś ulga, jakieś ochłodzenie. Ciekawe, jakby na to reagowały świniaki. One by się zapewne cieszyły. Patrzcie, dawno nie miałem takiej frajdy, słuchajcie, żeby podlewać kozy. Kurde, wąż mi się tu skończył. No, Jaruś, chodź, no bo tobie by się przydało naprawdę to futro wykąpać. Cały jesteś osikany. O ty śmierdziuchu jeden. Myszka jeszcze tutaj do nas przyszła. Słuchajcie, wczoraj byłem z nią pierwszy raz na plaży. W ogóle ona była pierwszy raz, od kiedy praktycznie ją tutaj mamy, poza posesją. Tutaj ma duży teren do latania. Ja powiem wam szczerze, z braku czasu nie wychodzę z nią nawet na spacery, ale myślę, że to latanie twoje tutaj niczym kojot na sawannie to jest całkiem w porządku, co? No <laughs> zostaw tą myszkę. Ona już ma jakąś traumę, kurde, patrz, boi się, świgo się jak ten faflot na te plecy i co? Myszka, chciałem powiedzieć, że cię wziąłem na plażę, wiesz, pierwszy raz do wody. Myszka się boi wody, trzeba było ją delikatnie na apa wziąć i do wody wprowadzać. Ona się bała, no. Pojedziemy, słuchajcie, dzisiaj może pojadę, nagram wam na jutrzejszy odcinek, albo jutro pojedziemy z Olą, weźmiemy tą myszkę, faflota nie biorę, bo faflot jak pójdzie w kukurydzę, to go nie znajdziemy, dziki go zjedzą. Albo małego Adasia byśmy wzięli, on by chyba był najgrzeczniejszy z waszej całej trójki.
Ty i ty jesteś niegrzeczna. No patrz, no wleź mi na głowę najlepiej, no. Co prawda Adaś by nie pływał w jeziorze, a piesek sam po prostu z siebie umie pływać. Nikt go nie musiał nauczyć. Instynktownie umie pływać. Ma przecież błonkę między palcami, nie? Niczym gęś albo kaczka. Masz jeszcze, kolego, tego słonecznika. Zobacz. No, Czarek jest zainteresowany, ale on musiał zrobić pierwszy krok i reszta bandy już tutaj przylatuje. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, ja wam to rzucam tam, radźcie sobie z tym. A wam, drodzy widzowie, proponuję teraz taki oto układ. Wy wspieracie zrzutkę, która jest w opisie tego vloga, a do was leci zestaw takich oto naklejek. Jest ich tutaj naprawdę multum. Takich oto pocztówek i jeszcze są takie same naklejki. Naklejek są dwa rodzaje, widzicie? To, co się tak wygina, to jest naklejka, a pocztówka jest taka sztywna. Tutaj wszystko będzie wypisane, pozdrowienia i wasz adres. Także taką naklejkę, taką pocztówkę i dwie takie naklejki otrzymacie, jeżeli wesprzecie zrzutkę. Aktualnie, słuchajcie, trwa zrzutka na jedzonko i różne smaczki dla koźlaków, bo trzeba by było kupić niedługo owsa trochę, yy, lizawkę z minerałami, taką sól. Tutaj jeszcze co prawda została, ale to jest ostatnia sztuka. A flotnie, nikogo nie namawiamy, to jest decyzja dobrowolna. Jeżeli... No czego się tak <laughs> śmigasz, no patrzcie go. To jest normalny pies. <laughs> Na łeb mi zaraz skoczysz, no idź mi stąd. Przestań wymyślać. <laughs> Dobra, słuchajcie, jeżeli ktoś by chciał taką naklejkę sobie nakleić na lodówkę, czy na laptopa, czy na meble, jak ja byłem mały, to naklejałem sobie na meble, to macie po prostu taką możliwość. Dobra, Adasiu, żegnamy się. Monte też tutaj jeszcze coś dojada, szuka, no za mało <laughs> tych jabłuszek było, co? Moi drodzy, zostawcie łapeczki w górę, widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczyska, peace!
Ja idę tam, chociaż nie widać nas. A ty chodź tutaj ze mną, opadnie mgła.
Było mi trudno, lecz teraz jest lżej. Wysyłam piątkę, mówię ci hej. To mazurskiej natury talent. Bym nie mógł, bym nie mógł przepuścić jej takiej wspaniałej. A teraz, a teraz to mogę już tylko iść dalej.